Mierzymy się z czymś, z czym jeszcze nigdy wcześniej się nie mierzyliśmy. Tworzymy obce istoty, nie wiemy, jak to się może skończyć. Stworzymy obce istoty mądrzejsze od nas samych. Obecnie nie wiemy, jak będziemy mogli nad nimi zapanować. AI jest już tak przydatna w tylu dziedzinach, że nie będziemy chcieli jej zatrzymać.
Do you think AI will become conscious?
Czy uważa pan, że AI stanie się świadoma? Tak. Geoffrey Hinton jest nazywany ojcem chrzestnym AI. Za podjęte przez siebie przełomy naukowe otrzymał w 2018 roku Nagrodę Turinga 2018, a w 2024 roku Nagrodę Nobla. Po odejściu z Google w 2023 roku otwarcie ostrzega, że rozwój AI niesie egzystencjalne ryzyko. Wiele razy apelował o globalną koalicję, zanim człowiek stanie się drugą, nie pierwszą inteligencją na Ziemi. Sprawdź rocketjobs.pl, portal z tysiącami ofert pracy w branżach finanse, inżynieria, sprzedaż, transport, marketing i wielu innych. Partnerem kanału jest ZEN.COM, technologia ulepszająca zakupy i płatności dla świadomych użytkowników, którzy chcą więcej i dla firm, by rosły szybciej. Ta rozmowa z Geoffreyem Hintonem była możliwa dzięki GITEX, największej na świecie konferencji poświęconej technologii i AI.
It's a great honor having you here.
To wielki zaszczyt, że jest pan dzisiaj z nami.
You recently raised your estimate of risk that AI could wipe out humanity from 10% to 20%.
Niedawno podniósł pan swoją ocenę ryzyka, że AI może doprowadzić do zagłady ludzkości z 10 do 20%.
What especially made you raise this estimate?
Co konkretnie skłoniło pana do tej zmiany?
Okay. Nobody can estimate this risk sensibly.
Nie da się sensownie oszacować tego ryzyka.
There's no real sensible way to estimate it because we're going to be dealing with something we've never dealt with.
Nie ma rozsądnej metody jego oceny, ponieważ mierzymy się z czymś, z czym jeszcze nigdy wcześniej się nie mierzyliśmy.
We're creating these alien beings and we just don't know what's going to happen. So really the right thing to say about the risk is we're entering the unknown.
Tworzymy obce istoty i nie wiemy, jak to się może skończyć. Tak naprawdę wszystko, co możemy powiedzieć o tym ryzyku, to, że wchodzimy w nieznane.
We know that, or we believe that sometime in the next 10 to 20 years probably, we will enter the unknown where we've created alien beings smarter than ourselves, and the risk that they'll wipe us out, we just don't know, because at present we don't know how we can guarantee we'll stay in control.
Wierzymy lub jesteśmy przekonani, że w ciągu najbliższych 10 do 20 lat prawdopodobnie wypłyniemy na te nieznane wody i stworzymy obce istoty, mądrzejsze od nas samych. A co do samego ryzyka, że nas zgładzą, po prostu obecnie nie wiemy, jak będziemy mogli nad nimi zapanować.
We should be doing research on that urgently, but different people have different estimates of the risks, and there's no sensible way to estimate I think it's ridiculous to think they're less than 1%, and I think it's ridiculous to think it's more than 99%.
Powinniśmy pilnie prowadzić nad tym badania, ale różni ludzie podają różne szacunki dotyczące zagrożeń i nie ma dobrej metody, by je ocenić. Uważam za niedorzeczne twierdzenie, że to ryzyko wynosi mniej niż 1%, ale też za niedorzeczne, że przekracza 99%.
In between, it's very hard to say.
Ryzyko jest gdzieś pomiędzy.
What scares you the most in AI development today?
Co najbardziej pana dzisiaj niepokoi w rozwoju AI?
The speed at which it's developing,
Tempo, w jakim się rozwija.
it's so good for so many things that we're not going to slow it down.
AI jest już tak przydatna w tylu dziedzinach, że nie będziemy chcieli jej zatrzymać.
The competition between companies and the competition between countries is going to mean it keeps going fast and is used for many good things, making many, many industries more productive.
Konkurencja pomiędzy firmami oraz konkurencja pomiędzy państwami sprawia, że rozwój postępuje szybko, a AI jest wykorzystywana w wielu dobrych celach, zwiększając wydajność wielu branż.
So we're not going to slow it down, but we urgently need to be working on can we keep in control of it.
Nie zatrzymamy tego, ale musimy usilnie pracować nad tym, jak zapewnić kontrolę nad AI.
Do you think AI will become conscious?
Czy uważa pan, że AI stanie się świadoma?
Yes.
Tak.
I think already multimodal chatbots have subjective experience.
Uważam, że już teraz chatboty multimodalne mają własne doświadczenia.
In the BBC radio interview, you said the difference between humans and AI will be like the difference between humans and 3-year-old child.
W wywiadzie radiowym dla BBC powiedział pan, że różnica między człowiekiem a AI będzie jak różnica między dorosłym człowiekiem a trzyletnim dzieckiem, zgadza
This is right?
It will become like that.
się?
Yes, it'll get much smarter.
Tak, będzie od nas znacznie mądrzejsza.
If you look at something like AlphaGo, that plays Go, it plays Go much better than any human ever will.
Jeśli spojrzymy na coś takiego jak AlphaGo, które gra w grę Go, to gra w nią lepiej niż kiedykolwiek zagra w nią człowiek.
Will humanity to be most intelligent or second most intelligent?
Czy ludzkość pozostanie najinteligentniejszą formą życia, czy spadnie na drugie miejsce?
Will be the second most intelligent.
In 2023, you left Google so you could speak freely.
Spadniemy na drugie miejsce. W 2023 roku odszedł pan z Google'a, aby móc swobodnie się wypowiadać, czego Google nie pozwalało panu powiedzieć.
What was Google stopped you from saying?
Okay, people have widely misreported that, and I try and correct them every time, and people never listen.
Nie, to błędna interpretacja. Odszedłem z Google, gdyż miałem 75 lat i chciałem przejść na emeryturę.
I left Google because I was 75 and wanted to retire.
Przy okazji zacząłem mówić o zagrożeniach związanych z AI, ale nie aby krytykować Google.
I took that opportunity to talk about the dangers of AI, but not to criticize Google.
Uważałem, że Google zachowywało się odpowiedzialnie, ale przewidywałem, że AI może stanowić egzystencjalne zagrożenie i w końcu przejmie nad nami kontrolę.
I thought Google had behaved very responsibly, but I could foresee that there was this existential threat from AI, that it would eventually take over from us, and I wanted to talk about that.
I chciałem o tym mówić.
So it wasn't out of dissatisfaction with Google.
To nie wynikało z chęci krytykowania Google'a, które tak naprawdę nie miało nic przeciwko moim wypowiedziom na ten temat, gdy tam pracowałem.
In fact, Google was perfectly happy for me to talk about that while staying at Google.
Po tej stronie Maciej Kawecki, prowadzący ten kanał. Wiem, że przerywam wam oglądanie, ale chciałem się pochwalić ważną dla nas wiadomością. Od wielu lat prowadzę tu rozmowy z największymi umysłami na ziemi, tytanami. Zebrałem nieopublikowane do tej pory wywiady w formie książki, która swoją premierę będzie miała w październiku. Pod linkiem w opisie bądź pod kodem QR, który widzicie, możecie zamówić ją w przedsprzedaży, otrzymując książkę również z moim podpisem. Wspierajcie to, co robimy i zgłębcie się razem z nami w tajemnice rzeczywistości.
Some experts like Yann LeCun, I remember my conversation with him in New York, call you a catastrophist.
Część ekspertów, jak Yann LeCun, z którym rozmawiałem w Nowym Jorku, nazywa pana katastrofistą.
Is that a real scientific debate or just smart talk?
Czy to poważna debata naukowa, czy tylko zaczepki? Uważam, że to jest poważna debata naukowa.
Well, I think it's a real scientific debate. I think he's sincere.
Myślę, że on naprawdę uważa, że ryzyko przejęcia kontroli przez AI jest minimalne.
He thinks there's very little risk of AI taking over. I think there's a significant risk.
Ja natomiast sądzę, że jest znaczące.
Some other people like Yudkowsky think it's almost certain to take over.
Inni, jak Yudkowsky, uważają, że przejęcie kontroli przez AI jest niemal pewne.
There's a very wide range of opinions, which is what you might expect if you're entering completely unknown territory.
Panują różne opinie, co zresztą nie dziwi, skoro wkraczamy na zupełnie nieznany teren.
I'm guessing perhaps one thing that Jeff might have answered is that he had a bit of a change of mind 2 years ago, where the quest of his career was to figure out the learning algorithm of the cortex of the brain.
Przypuszczam, że jedna rzecz, jaką mógłby odpowiedzieć Jeff, to że 2 lata temu doznał pewnego rodzaju zmiany zdania, kiedy celem jego kariery było odkrycie algorytmu uczenia się kory mózgowej. Zawsze uważał, że propagacja wsteczna, główna technika, której dziś używamy do trenowania sieci neuronowych, w której miał coś wspólnego i gdzie ja też byłem zaangażowany, nie jest tym, czego używa mózg, ponieważ mózg musi wykorzystywać coś innego, bo propagacja wsteczna nie jest naprawdę biologicznie możliwa.
He always thought that backpropagation, which is the main technique that we use to train neural nets today, which he had something to do with, and I had something to do with as well. He always thought that was not what the brain used because the brain must be using something else, because backpropagation is not really biologically possible.
Dlatego przez ostatnie 4 lata, co 2 lata wymyślał nowe sposoby realizacji uczenia maszynowego.
And so he kept coming up with sort of new ways
A 2 lata temu po prostu się poddał.
doing machine learning every 2 years for the last 2 years.
Powiedział, cóż, być może mózg nie używa propagacji wstecznej.
And 2 years ago, he just gave up. He said, well, maybe the brain doesn't use backpropagation, but backpropagation works really well, and maybe that's maybe it works even better than whatever it is that the brain uses.
Propagacja wsteczna działa naprawdę dobrze i może to wystarczy. Może nawet działa lepiej niż cokolwiek, czego używa mózg.
And so
I tak doznał olśnienia i w zasadzie przeszedł na emeryturę, bo mógł ogłosić zwycięstwo.
he had this epiphany and then retired. Basically, he could declare victory.
How can AI change radiology development and how can it help in the early stage of cancer prediction?
Jak AI może wpłynąć na rozwój radiologii i jak może pomóc we wczesnym wykrywaniu nowotworów?
Okay.
W 2016 roku przewidziałem, że w ciągu 5 lat AI zastąpi radiologów w analizowaniu obrazów medycznych, ale się myliłem.
I made a prediction in 2016 that within 5 years, AI would have replaced radiologists for reading medical scans, and I was wrong.
To zajmie więcej czasu, może nawet 15 lat, ale już teraz amerykańska Agencja Żywności i Leków zatwierdziła około 250 zastosowań AI do interpretacji obrazów medycznych.
It's going to take longer. It may take 15 years. But already there's been 250 applications certified by the FDA using AI for interpreting medical images.
Obecnie AI osiąga porównywalne wyniki do radiologów w wielu różnych typach obrazów medycznych.
Currently, it's comparable with radiologists in many different kinds of medical images. I'm convinced that in maybe another 5 or 10 years, images will be read by AI with just a radiologist looking over his shoulder.
Jestem przekonany, że za kolejne 5 do 10 lat obrazy będą analizowane przez AI pod lekkim nadzorem radiologów, a interpretacje będą znacznie trafniejsze.
And it'll give much better interpretations. We know that AI can see many more things in these images than people can.
Wiemy, że AI potrafi dostrzec w tych obrazach znacznie więcej niż człowiek. Na przykład w obrazach siatkówki AI potrafi rozpoznać różne cechy, których okuliści nigdy wcześniej nie byli w stanie zauważyć.
In images of the retina, for example, AI can see all sorts of things that ophthalmologists were never able to see.
To znacząco poprawi jakość interpretacji obrazów medycznych.
So it'll greatly improve interpretation of medical images.
Kilka miesięcy temu mieliśmy zaszczyt otworzyć konferencję noblowską, kierując pierwsze pytanie do Geoffreya Hintona. Dzisiaj kontynuujemy tę rozmowę.
Welcome to this press conference and the Royal Swedish Academy of Sciences, and of course, a special welcome to our laureates.
Witam na konferencji prasowej Szwedzkiej Królewskiej Akademii Nauk i serdecznie witam naszych laureatów.
My name is Hans Ellegren.
Nazywam się Hans Eldegren, jestem sekretarzem generalnym Akademii.
I'm the Secretary General of the Academy. I open the press conference.
Otwieram konferencję prasową.
Who would like to start, please?
Kto chciałby zacząć?
And my first question is to Professor Geoffrey Hinton.
Moje pierwsze pytanie kieruję do profesora Geoffreya Hintona.
You are the father of artificial neural networks.
Jest pan ojcem sztucznych sieci neuronowych.
When you look at AI development today, do you regret something?
Patrząc na rozwój sztucznej inteligencji dzisiaj, czy czegoś pan żałuje?
If you could
Gdyby miał pan możliwość cofnąć czas, zmieniłby pan coś?
turn back time, would you do this?
There's two kinds of regret. There's guilty regret when you did something and at the time you knew you shouldn't have done it.
Istnieją dwa rodzaje żalu. Pierwszy to żal z poczuciem winy, kiedy robi się coś, choć wie się, że nie powinno się tego robić.
I don't have any of that. If in the same circumstances, I would do the same again.
Tego żalu nie mam. W takich samych okolicznościach zrobiłbym to samo.
However, I think it might have been unfortunate in that we're going to get superintelligence faster than I thought.
Natomiast myślę, że może być niefortunne, że superinteligencję osiągniemy szybciej niż przypuszczałem.
And I wish I'd thought about safety earlier.
Żałuję, że nie myślałem wcześniej o kwestiach bezpieczeństwa.
And my second question to Professor Geoffrey Hinton and Demis Hassabis.
Moje drugie pytanie jest do profesora Hintona i Demisa Hassabisa.
If do you deeply believe that something like a superhuman's AI exists?
Czy naprawdę wierzycie, że coś takiego jak superinteligencja jest możliwa do osiągnięcia?
If we ever Achieve this level, or is the marketing tip of big tech, a huge companies?
Czy to tylko chwyt marketingowy wielkich korporacji technologicznych?
I think both Demis and I believe we are going to get superintelligence.
Zarówno ja, jak i Demis wierzymy, że osiągniemy superinteligencję.
It's not hype, and it's not designed to distract from other problems with AI.
To nie jest przesada ani próba odwrócenia uwagi od innych problemów związanych z AI.
It's what we have believed for a long time.
Od dawna to zakładaliśmy.
Now, I thought it would be much further away, but the speed of recent developments means I think it's going to be quite soon.
Myślałem, że to nastąpi znacznie później, ale tempo ostatnich postępów oznacza, że stanie się to dość szybko, w ciągu 5 do 20 lat.
I think between 5 and 20 years. I think Demis thinks in about 10 years, we'll get something like superintelligence.
Demis uważa, że w około 10 lat. Musimy poważnie zastanowić się, jak zachować wtedy kontrolę.
And we have to worry seriously about how we stay in control of that. A point to make first is that one of the shorter term dangers of AI is the development of lethal autonomous weapons.
Jednym z bardziej bezpośrednich zagrożeń związanych z AI są autonomiczne bronie śmiercionośne, które nie podlegają regulacjom.
And there isn't going to be any regulation there. If you look at the European regulations, for example, they have a specific clause in them that says none of these regulations apply to military uses of AI.
Europejskie regulacje na przykład wyraźnie wskazują, że nie dotyczą one zastosowań wojskowych AI. Rządy nie chcą same się ograniczać, jeśli chodzi o technologie militarne, a tymczasem mamy do czynienia z wyścigiem zbrojeń pomiędzy takimi krajami jak Stany Zjednoczone, Chiny, Rosja, Wielka Brytania, Izrael, a może nawet Szwecja, choć tego nie wiem.
So governments are unwilling to regulate themselves when it comes to lethal autonomous weapons. And there is an arms race going on between all the major arms suppliers, like the United States, China, Russia, Britain, Israel, possibly even Sweden, though I don't know.
I think AI is a very important technology to regulate.
Uważam, że AI to technologia, która wymaga regulacji, ale ważne, aby regulacje te były odpowiednie.
But I think it's very important that we get the regulations right.
Problem polega na tym, że technologia ta rozwija się tak szybko, że to, o czym dyskutowalibyśmy kilka lat temu, jest już nieaktualne.
And I think that's the hard thing at the moment, is it's such a fast-moving technology and evolving so quickly.
Doradzam rządom i organizacjom społecznym, by tworzyły elastyczne regulacje.
What we would have discussed regulating a few years ago is not what we would be thinking about regulating now.
Sprawdź rocketjobs.pl, portal z tysiącami ofert pracy w branżach finanse, inżynieria, sprzedaż, transport, marketing i wielu innych. Partnerem kanału jest ZEN.COM, technologia ulepszająca zakupy i płatności dla świadomych użytkowników, którzy chcą więcej i dla firm, by rosły szybciej.